Jesteśmy kilka tygodni po premierze Chata G P T pięć zero. Dla wielu osób to nic nie mówi i z pozoru nic wielkiego się nie wydarzyło, a jednak to kolejny duży krok w rewolucji A I, jakiej jesteśmy świadkami. Wciąż jest wiele osób, które nie rozumieją, do czego rzeczywiście można wykorzystać sztuczną inteligencję i traktują ją jako zabawkę, ale ta zabawka umożliwia realizację coraz bardziej złożonych zadań. To już nie jest narzędzie do pisania prostych tekstów, tworzenia obrazków czy wyszukiwania informacji. To przede wszystkim potężna maszyna do automatyzacji zadań, jakie wykonują dziś ludzie w roli asystentów, specjalistów, sekretarek każdego dnia. Jeśli masz do przeanalizowania masę dokumentów, potrzebujesz porównać dane między systemami, na przykład wyciągi bankowe z danymi z systemu finansowo-księgowego. Jeżeli musisz sprawdzać cyklicznie dane o kontrahentach, jeżeli potrzebujesz przesyłać informacje klientom, którzy wciąż pytają te same dane, jeżeli weryfikujesz cyklicznie błędy w danych, jeżeli chcesz zautomatyzować proces sprzedaży swoich produktów, jeżeli chcesz przesyłać dane między systemami, jeżeli chcesz delegować zadania pracownikom, to wszystkie te przypadki są dziś w zasięgu zadań agentów A I. Może zadajesz sobie pytanie, jak to możliwe, przecież w tym okienku mogę wpisać tylko kilka słów, ale to do tak zaawansowanych zadań nie używa się czatów, tylko agentów A I, którzy wykorzystują wiedzę i silniki decyzyjne przetwarzania obrazu wideo w czasie rzeczywistym i dają ogromne możliwości przetwarzania informacji bez konieczności zakupu kosztownych narzędzi klasy E R P, C R M, D M S i tym podobnych. Problem, jaki dziś ma większość użytkowników technologii A I, to brak podstawowej wiedzy, jak korzystać z silników, aby uzyskać te dane, co, co potrzebują, oraz czy w ogóle istnieją inne silniki niż Chat G P T, najlepszy do moich zadań. Czy mogę wykorzystać wynik z jednego silnika A I do pracy w innym silniku A I i czy one wzajemnie ze sobą nie konkurują? Takie pytania są naturalne, dlatego najlepiej jest poszerzyć wiedzę o technologii A I na profesjonalnych szkoleniach. Linki do naszych szkoleń znajdziesz w opisie filmu. Do zobaczenia na naszych szkoleniach.